I'm looking outside my window. I try to see where my life goes.
Dzień dobry YouTube, witajcie w kolejnym vlogu. Zobaczcie, kto sobie smacznie spał od rana, odkąd ja wstałam na mojej poduszce. Teraz tutaj jest poranna toaleta, trzeba się oczywiście wymyć. Trochę utrudniona, bo na razie jeszcze jest ubrańko i przez kilka kolejnych dni będzie. O, pewnie pasek od aparatu. A, to jest fajna rzecz, tak? To jest fajna rzecz. Lepsza niż aparat. Co tam aparat, tak? Tak, słodziaku? Ostatnio cały czas spała w nogach, to znaczy jak kładła się spać, to spała tutaj w kącie koło komody, nad ranem przychodziła w nogi, albo moje, albo Dominika. A od ostatnich kilku dni znowu wróciło spanie na poduszce. Przychodzi tutaj nad ranem, myje się, czyści się, dba o siebie, a ja spać nie mogę. <laughs> Tak to jest, jak się ma kota w domu, tak? Tak. Także my już po śniadaniu, po kawce, czekamy na Dominika i widzimy się za chwilę. Fajnie? Fajnie, mordka. Teraz będzie wątek o macie, ponieważ ostatnio mnie pytacie pod filmami i na snapie, gdzie tą matę kupiłam i jak się sprawdza. Na samym początku zaznaczam, że ta mata to był strzał w dziesiątkę, jest fenomenalna. Jak wiecie, my w kuchni mamy płytki, więc możecie zauważyć, że przy piciu czy przesuwaniu te miseczki Lili by się ślizgały, woda by się rozlewała. Wiadomo, sucha... Lileczko, odejdź kochanie. Sucha karma się rozsypuje, ale to tylko dlatego, że Lili ma płaską mordkę, jak ona wkłada pyszczek i je, no to automatycznie ta karma się podnosi i z boków się wysypuje, ale woda się nie rozlewa. Miseczkę jak jej dajemy z mokrym, czy wołowym, czy rybką, postawimy tutaj, też się nie ślizga, nie wysypuje się jej, wygodnie się jej je, ponieważ miseczki są stabilne, nie przesuwają się. Mata rewelacja, kupiłam ją w Kinsili w zoologicznym, kosztowała albo 4,99, albo 5,99. Polecam Wam serdecznie, a jeżeli chodzi o strony higieniczne, jak to wygląda, bo wiadomo, ona tutaj na tej macie, znaczy no nie na macie, w miseczkach ma jedzenie, a czasami też się wiadomo i mokre, i suche rozsypie, to ja wrzucam ją do prania. Jak już mam pranie, nie wiem, jakieś swetry, koce, które piorę w 40 stopniach lub kurtki, dorzucam matę, jak pralka wypierze, rozwieszam na suszarce, na drugi dzień mata jest czysta i słuchajcie, sucha, także naprawdę świetna sprawa, świetna. My wróciliśmy przed chwilą do domu. Byliśmy na zakupach spożywczych w polskiej hurtowni oraz nad morzem. Myślałam, że podjedziemy jeszcze do Hołd, my kupimy sobie rybkę i zamrozimy i pójdziemy na klify, ale słuchajcie, co chwilę mży, pada, jest ślisko, więc Hołd jest na klifach niebezpiecznie, więc doszliśmy do wniosku, że sobie odpuścimy, ale moja siostra bardzo chciała pojechać nad morze i żałuję, że nie pojechaliśmy wczoraj, bo wczoraj była przepiękna pogoda, a dzisiaj byliśmy tylko chwilę i za chwilę zbieraliśmy się do samochodu, bo pada, a wczoraj byliśmy tylko w parku, więc mogliśmy to robić na odwrót. No ale dobra, trudno, pogody nie przewidzi. W każdym razie zaraz będzie wątek spożywczy. Ktoś ostatnio napisał, Albo pod ostatnim, albo przed ostatnim vlogiem. Wielkie tak dla wątków jedzeniowych. Będą wątki jedzeniowe, zaraz wam pokażę, co kupiliśmy. Dominika wysłałam na zakupy do Tesco. Mi się już nie chciało chodzić po sklepach, więc mówię, jedź ty do Tesco. Nas podrzucił do domu, a on pojechał do Tesco. I słuchajcie, muszę stawić pranie. Tak, muszę nastawić pranie. A dzisiaj mam ubrany sweterek, który ostatnio Wam pokazywałam, który znalazła mi siostra w TK Maxie. Ja rzadko kupuję ciuchy w TK Maxie, jakoś ten cały chaos i trochę czasami bałagan mnie przeraża. Mimo że w lumpeksach grzebać lubiłam, jak mieszkałam w Polsce, bo chodziłam na lumpeksy, ale tutaj jakoś w TK Maxie nie za bardzo mi się chce grzebać wśród tych wszystkich wieszaków. A tu zobaczcie, jaka niespodzianka, taki piękny sweter siostra mi wyszukała, jest cieplutki, jest cienki, naprawdę bardzo komfortowy i Superdry'a, czyli marki, którą bardzo lubię i mam dużo rzeczy w szafie. Dobra, idę rozpakowywać zakupy. Więc w polskiej hurtowni kupiliśmy pieczywo, chleb, ale chyba zamrozimy, bo mamy pieczywo ciemne, więc ten pójdzie do zamrożenia. Must have zakupów, czyli chipsy, powidła węgierkowe. Zaraz niech tutaj sobie jakoś to wszystko odgarnę. Dwie zupki Vifon, zupy, które bardzo lubi Dominik. Ja zjem, lubię te zupy, ale bardzo rzadko je sobie serwuję. Tutaj mam szczypiorek. Przepiękny zielony szczypiorek, świeża marchewka. Uwielbiam, kupuję właśnie taką w pęczku, obieram sobie i chrupię samą, bez żadnych dipów, bez niczego. Samą marchewkę mogłabym jeść naprawdę worami. Kawa, tutaj serki wiejskie, dwa dla mnie, bardzo je lubię do pracy. Przygotowuję sobie ze szczypiorkiem, z rzodkiewką i z ziarnami. Pychotka. Coś, o czym bym zapomniała, przypomniał mi Dominik, odżywka Eveline 8 w jednym i to też był mój must have zakupowy, jeżeli chodzi o polską hurtownię. Tutaj ser żółty, zwykły dla operatora, dla mnie mierzwiony, bardzo go polubiłam ostatnio i jem cały czas. Dwie śmietany, tutaj jest rzodkiewka, ja wiem, ona nie za bardzo wygląda, bo liście są zżółknięte, ale ona tutaj jest twarda i bardzo ładna, także zaraz ją sobie wyczyszczę, wymyję i co zrobię? Pozbędę się właśnie żółto-zielonej górnej części. I tutaj na dole jeszcze jest woda nałęczowianka. Ja piję bardzo dużo wody, także zawsze kupuję. Kupuję całą zgrzewę w polskiej hurtowni, bo staramy się robić zakupy raz w tygodniu w polskiej hurtowni. A jak mi się kończy, bo i tak bywa, to wtedy kupuję gdzieś małą w Tesco albo w Lidlu. Tymbark dla Dominika i ja takich rzeczy nie piję. W ogóle ja nie piję kolorowych pić, żadnych smakowych, gazowanych, niczego. Olej kujawski, ziemniaczki i jeszcze wzięłam dwie pietruchy, bo będzie zupa Nie jarzynowa, ziemniaki, marchewka i pietruszka. Jaka to jest? Ziemniaczana, tak, ziemniaczana zupa będzie. Także to są zakupy z polskiej hurtowni, a jak Dominik wróci, to pokażę Wam, co kupił w Tesco. Ja teraz to ogarnę, a on przypuszczam, że za chwilę przyjedzie, chyba że jest dużo ludzi, to chwilę mu zejdzie. Chcę się Was zapytać, jak zachowywały się Wasze kotki po sterylizacji, bo nasza Lili raczej to był kot, który nie siedział na kolanach, nie można było jej trzymać na rękach. Ona przyszła, położyła się obok, ale to nie był kot, którego mogłam wziąć na ręce i trzymać pół wieczoru. Ale od momentu operacji, tak kilka dni po operacji, ona się strasznie zmieniła. Cały czas krąży za nami, cały czas przychodzi, wskakuje na moje kolana, przytula się przy spaniu. Ona spała tam nad moją głową z boku, ale nigdy nie było tak, żeby ona główkę na mnie wykładała, rozciągała się, taka bardziej milusińska się zrobiła. I nie wiem, czy to jest wdzięczność, że się tak dobrze nią opiekowaliśmy po operacji, czy po prostu ona się zmieniła po tej operacji. Nie wiem, nie mam pojęcia. No zobaczymy, co czas pokaże, czy tak zostanie, czy po prostu jak już dojdzie do siebie, to wszystko się zmieni, dalej będzie taką kotką, która chodzi swoimi drogami, chociaż ogólnie koty chodzą swoimi drogami. No ale ja widzę tę różnicę, Dominik zauważył tę różnicę, dlatego chciałam się Was zapytać, czy Wasze kotki zachowywały się podobnie, czy to tylko po prostu chwila i kot będzie taki, jaki był wcześniej, chociaż też była kochana wcześniej, nie żebym jej nie kochała wcześniej, tylko teraz się zrobiła taka bardziej milusińska. Tak, Lileczko? A teraz siedzi za komputerem i się myje. Ja tu mam kosmetyki rozłożone, więc oczywiście musiała zbadać, co tutaj leży, a teraz się myje. Dobra, czekamy na operatora z kolejnym shoppingiem. Operator wrócił z Tesco, kupił dwa płyny. Chciałam jeden, ale kupił dwa, bo były na promocji. Dwa za piątkę, tak?
Tak.
Tak, kupił dwa płyny.
Bardziej się opłacało.
Lenor, winogrono, bardzo słodkie, duże, bezpestkowe. Uwielbiam je, kupujemy je w Tesco. Tak, jakbyście nie wiedzieli, jak powiedziałam przed chwilą, żeby Dominik pojechał do Tesco na zakupy. Brawo ja. Buraczki, to są buraczki już gotowe, ugotowane, ja je ścieram.
Buraczki z buraka.
Tak, buraczki z buraka, dobra. Ja je ścieram, przyprawiam i jest świetny dodatek do obiadu. Masło Kerrygold, mydło Palmolive. Chciałam dawno, ale może być i to. Filety z kurczaka.
Ale popatrz, jakie fancy, dlatego kupiłem, popatrz, 3D.
Czy do operatora ile ty masz lat?
5.
No widzę właśnie po mydle.
Ale było na promocji też, a dawniej było.
Chusteczki. O!
Widzisz? Ekonomia.
Operator chciał zaoszczędzić parę groszy na GameStopa. Chusteczki do nosa, ponieważ ktoś przywiózł...
Nie, na kredyty na World of Tanks. <laughs>
<laughs> Bo ktoś przywiózł zarazę z Londynu i teraz wszyscy mamy katar. Kiwi i bajgle. Tyle. Tyle z Tesco. Jak już są płyny, to będzie pranie. Uwielbiam prać. Po prostu prałabym na okrągło. Mój dywanik z łazienki już się rozsypuje, bo ja go ciągle piorę. Jestem nawiedzona na punkcie prania. Nie prasowania, ale prania i rozwieszania. Uwielbiam. Zobaczcie, jakie Lilunia ma piękne wdzianko. Edycja zimowa. Wiecie co? Zgryzła te czarne leginsy, przerwała tutaj szelkę. I to są może ostatnie leginsy, <laughs> jakie znalazłam w szafie. Więc no, Lili, to już ostatnia para, słyszysz? To ostatnia para. Nie wolno gryźć.
Mam nadzieję, że wytrzymają chociaż kilka dni. A jutro musimy gdzieś kupić kolejną parę. Fajnie się sprawdzają leginsy. Wydaje mi się, że dużo lepiej niż body, bo są bardziej opięte i jest jej się... A tak! Standardowo, pasek. I jest jej się gorzej tutaj dostać. Chociaż potrafi załatwić szelkę, to przypuszczam, że jakbyśmy nie pilnowali, to i tu by się dostała. Tak? Tak, królewno moja? Po waszych komentarzach widzę, że nie tylko u mnie ta odżywka się nie sprawdziła. Wiele z was potwierdziło, że miałyście ten sam problem co ja. Także ja się dzisiaj z nią żegnam, mam już nową i na pewno po raz drugi jej nie kupię. My oglądamy kolejny odcinek serialu, zobaczymy, co się dalej wydarzy. Drugi sezon za nami, przed chwilą odpaliliśmy pierwszy odcinek trzeciego sezonu. Wciągnięci jesteśmy strasznie z Dominikiem, ale ostatnio mieliśmy przerwę i mało czasu spędzaliśmy na to, żeby oglądać seriale. A jeszcze chciałam tutaj się odnieść do dwóch komentarzy pod dzisiejszym vlogiem, że właśnie, że jeżeli Lili nas gryzie, to żeby się z nią więcej bawić. My się z nią bawimy. Może nie poświęcamy jej aż tak dużej uwagi, jak myśleliśmy. Także będziemy się z nią bawić więcej. Zobaczymy, co z tego będzie, czy przestanie nas gryźć, czy nie, bo no lubi nas chapnąć za palce, to nie?
Na razie to ma super wdzianko na zimę.
Tak, na razie ma super wdzianko na zimę. Trochę jej nie odpowiada, no ale już nie mam innych leginsów, jakie mogę przeznaczyć.
A to już niedługo.
Ale to już niedługo. Już którego mamy następną kontrolę? 16?
Mhm.
16 kolejna, ostatnia już wizyta, ale wszystko jest w porządku, rana się goi, nie ma żadnej wydzieliny, także super. To tylko musimy uważać, żeby się do niej nie dostała. Dobra, dziękuję Wam serdecznie za wspólny kolejny vlogas. Całusy i do zobaczenia. Pa!
I couldn't please now. I gotta realize that you.